Jedna osoba niczego nie zmieni, więc nawet jeśli ja przejdę na weganizm, nie zmieni to faktu, że wiele osób nie przechodzi na weganizm i zwierzęta nadal będą wykorzystywane. Zacznijmy od tego, że wystarczy tylko jedna osoba, aby coś się zmieniło. Pomyśl, co by było, gdyby Nelson Mandela, Martin Luther King czy Malcolm X odwrócili się napięcie i powiedzieli: jedna osoba niczego nie zmieni. W rzeczywistości każdy jeden ruch społeczny, który istniał w historii naszej cywilizacji, został stworzony przez grupę jednostek. Każda jedna osoba, która coś zmieni, która przejdzie na weganizm, ma ogromny wpływ i bezpośrednio zmienia świat, w którym żyjemy. Na przykład w Stanach Zjednoczonych 400 milionów zwierząt mniej zostało zabitych w 2014 roku w porównaniu do 2007 roku, co pokazuje, jak grupa jednostek, która przeszła na weganizm, która przestała jeść produkty odzwierzęce, zmieniła rzeczywistość. Zmieniła rzeczywistość tych 400 milionów zwierząt, które nie były już rozmnażane do życia w ciągłym bólu i cierpieniu i ostatecznie dla kompletnie niepotrzebnej śmierci. Przemysł zwierzęcy działa na zasadzie popytu i podaży. Oznacza to, że jak idziemy do sklepu i kupujemy jakiś produkt, żądamy, aby ten produkt był dostarczany. Więc kiedy kupujemy produkty odzwierzęce, żądamy, aby zwierzęta były rozmnażane, hodowane i zabijane po to, aby ten dany produkt był dostarczany. Jednak kiedy kupujemy produkty wegańskie, kiedy kupujemy wegańskie zamienniki, żądamy, aby wegańskie opcje były dostarczane. Zmieniamy sytuację popytu i podaży. Oznacza to, że jak coraz mniej ludzi żąda zwierząt, coraz mniej zwierząt będzie hodowanych, rozmnażanych i zabijanych. A im więcej ludzi żąda produktów wegańskich, tym więcej opcji wegańskich będzie dostarczanych. I to już się dzieje na naszych oczach. Coraz mniej zwierząt jest ubijanych, ale liczba wegańskich opcji, których już teraz mamy pod dostatkiem, cały czas się zwiększa. Supermarkety mają teraz w swoich ofertach wegańskie sery, wegańskie zamienniki mięs, wegańskie lody, wegańskie mleka roślinne. Mają całą masę różnorodnych produktów wegańskich, których nie było w sklepach 10 lat temu czy nawet kilka lat temu. I to cały czas rośnie. Są knajpy, restauracje, kawiarnie, sieciówki, które wprowadzają opcje wegańskie i osobne wegańskie menu. I to właśnie dzięki temu, że coraz więcej pojedynczych osób żąda innego rodzaju jedzenia, żąda, aby inne produkty były dostarczane, żąda innego stylu życia. Weganizm jako ruch społeczny rośnie wykładniczo. Nie można temu zaprzeczyć i nie można tego zatrzymać. Każdego dnia pojedyncze osoby zmieniają swój styl życia i przechodzą na weganizm, co oznacza, że każdego jednego dnia pojedyncze osoby akceptują to, że mają moralny obowiązek zmienić swoje zachowanie i przejść na weganizm bez względu na to, co robią inni ludzie. Jedyne, co możemy robić, to dokonywać zmian na poziomie jednostki i liczyć na to, że inni będą się od nas uczyć i zrobią to samo.
Ale oznacza to, że musimy zrozumieć, że my jako jednostki mamy w rękach moc sprawczą, która może wprowadzić ogromne zmiany. Wystarczy tylko jedna osoba, aby zainspirować 1000 umysłów, a weganizm jest jak efekt domina. Kiedy przechodzisz na weganizm, przewraca się pierwsza kostka domina, a w miarę jak rozmawiasz z coraz większą liczbą ludzi o weganizmie, a oni rozmawiają ze swoimi znajomymi, a ci ze swoimi, a ci ze swoimi, to domino cały czas się przewraca. I nie minie dużo czasu, zanim ta osoba, która przewróciła pierwszą kostkę domina, wprowadziła ogromne zmiany w życiu tylu różnych ludzi, a co za tym idzie, w życiu tylu różnych zwierząt. Tak więc nie możesz moralnie uzasadnić zjadania i zabijania zwierząt wymówką jedna osoba niczego nie zmieni, ponieważ jest to po prostu nieprawda. Jedna osoba może zmienić ogromnie dużo, a weganizm jako ruch jest złożony z tysięcy, milionów pojedynczych osób i to cały czas rośnie. I ponieważ jedna osoba może wpłynąć na i zmienić sytuację popytu i podaży, oznacza to, że nie mamy uzasadnienia, abyśmy nadal zabijali i zjadali zwierzęta. I oznacza to, że musimy przejść na weganizm, ponieważ jest to jedyny moralny i etyczny sposób na życie. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta seria. To jest film numer 30 i jest to oficjalny koniec serii 30 dni, 30 wymówek. Proszę, udostępniaj te filmy gdziekolwiek się da i wysyłaj je swojej rodzinie, swoim znajomym i każdemu, kto używa tych wymówek, które tutaj poruszyłam. Ale przede wszystkim dziękuję Tobie za obejrzenie tych filmików. Mam nadzieję, że Ci się podobały i że dowiedziałeś i dowiedziałaś się z nich czegoś nowego.